Witajcie, kochani. Wiele razy w moim życiu <clears throat> byłem zapraszany na różne uroczystości. Wesela, imieniny, urodziny, różne celebracje. Nie wiem czemu, ale zawsze były dla mnie w pewien sposób wyczerpujące, nużące. Te same teksty, te same żarty, nic, co wnosiłoby coś żywego do mojej jaźni, nic, co dawałoby mi ożywienie i radość wspólnego bycia. Te same gierki, te same rozmowy i nuda. Idę na wesele i pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to dobre jedzenie. A potem wracam zmęczony, padam na łóżko, otulony ciszą mieszkania, zmęczony tak, jakbym zmagał się z jakąś bestią, jak po szamotaninie. Leżę i pozwalam ciału i umysłowi nacieszyć się samotnością i radością bycia samemu ze sobą. Ale bywały też spotkania, po których wracałem z nową energią, jakbym wykąpał się w tajemniczym źródle, odświeżony, pełen życia. Niestety takie chwile nie były częste. Moje społeczne życie głównie zmuszało mnie do wysiłku. Czemu tak się działo? I czemu czasem nadal się dzieje? Myślę, że moje znużenie życiem społecznym nie ma nic wspólnego z charakterem ani z dysfunkcją społeczną. Już jako dziecko zauważyłem, że trudno jest mi radzić sobie ze sztucznością i brakiem szczerości w stosunkach międzyludzkich. Utarte schematy w rozmowach, przewidywalne odpowiedzi, przewidywalne reakcje. Drenowały mnie z energii. Energia, która była jak płynąca rzeka, zamieniała się w zmętniałą sadzawkę. To, co psychologia nazywa dysfunkcją społeczną albo byciem tak zwanym odludkiem, jest w rzeczywistości znakiem naszego wewnętrznego przebudzenia. To, że nasza jaźń nie może już dłużej radzić sobie ze sztucznością i zakłamaniem w kontaktach z innymi, jest sygnałem. To uczucie wypompowania z energii podczas towarzyskich spotkań jest czymś, co twoja jaźń stara się ci przekazać.
Większość z nas w naszych społecznych kontaktach porusza się na automatycznym pilocie, bez głębszego zaangażowania świadomości siebie. Już dłużej nie chcemy włączać się w tańce różnych osobowości, w choreografię mechanicznych struktur, w zakładanie masek nieuzgodnionych praw społecznych interakcji. Wszystko z góry zaplanowane, wszystko przewidywalne. Wszyscy możemy przeczuć, jak ta scena jest grana w uzgodnionych schematach, które przenikają do naszego umysłu. Schematach, które formułują i definiują przewidywalne interakcje. A nagle, kiedy twoja świadomość się podnosi, widzisz, jak to przedstawienie jest grane, kto buduje nam te schematy, kto jest choreografem. Często oglądam kryminalne filmy na YouTube, FBI Files, Born to Kill, o seryjnych mordercach, o psychologii i umyśle przestępców. Jest nawet jeden film mówiący o umyśle słynnego seryjnego mordercy Teda Bundy. Ale jedno, co powtarza się prawie jak święta mantra, to to, że wszyscy ci zbrodniarze byli samotnikami, że nie wiązali się ze społeczeństwem. I od razu nasuwa się przypuszczenie. Jeśli spotkamy kogoś, kto nie jest zbyt chętny do rozmowy, kto nie wchodzi w interakcję z innymi ludźmi, to taka osoba jest bardzo podejrzana. Może mamy do czynienia z przyszłym seryjnym mordercą albo z osobą z zaburzeniami psychicznymi. Media podpowiadają nam, co mamy myśleć o innych ludziach, o tych, którzy zachowują się inaczej, o tych, którzy nie podążają za narzuconym schematem interakcji. Mówią nam, że być może mamy do czynienia z osobą niezdrową, że z tym człowiekiem dzieje się coś złego, bo nie kontaktuje się z innymi tak jak reszta społeczeństwa. Jako dzieci uczymy się świata dookoła nas poprzez naśladowanie naszych rodziców, imitowanie ich. Dzięki temu łatwiej nam wchodzić w interakcję z otoczeniem, reagować tak, jak widzimy na przykładzie naszych najbliższych.
Ale niestety, z czasem te schematy, a raczej stety, te schematy zastępujemy mediami, zastępujemy filmami Hollywood. Nie zapomnę jednej rozmowy z dziewczyną, która poruszała się i ubierała tak jak w znanych filmach Hollywood. Drażniło mnie to bardzo, ta sztuczność, to naśladownictwo. Więc w przypływie szczerości i trochę zirytowany, ale trochę złośliwy, powiedziałem jej delikatnie, że zachowuje się aktorki z filmów fabularnych. Spojrzała na mnie zdziwionymi oczami i z entuzjazmem zapytała: naprawdę tak mnie widzisz? Trochę zmieszany odpowiedziałem: tak, tak cię postrzegam. A ona ze szczerym entuzjazmem wybuchnęła: o Boże, to doskonale, bo taki jest mój cel. Nie mogłem uwierzyć własnym uszom, że czyjś umysł może być tak wyprany do tego stopnia. Jej entuzjazm był prawdziwy, bardzo szczery i właśnie dlatego tak mnie przeraził. Nie pamiętam tej relacji zbyt dokładnie, widocznie nie była ważna, ale dokładnie pamiętam moment mojego zszokowania i w pewnym stopniu przerażenia, że ktoś może czuć się tak pusty, by szukać schematów dla własnego funkcjonowania w filmach fabularnych. Rozumiem, wszyscy przez to przechodziliśmy. Bawiliśmy się w kowbojów i Indian na podwórku, ale przecież przychodzi czas na samodzielne wypracowanie własnej osobowości, bez sztucznych schematów dostarczanych nam przez znane filmy. Codziennie oglądamy scenki jak z filmu. Ludzie ubrani w leginsy, ściskający butelki z wodą, choć wybiegli tylko na 20 minut joggingu. Muszą wyglądać jak w filmach, z telefonami przyczepionymi do ramienia, ze znanymi markami butów i ubiorów sportowych, które dodają znaczenia ich wysiłkom. Choć czasem sylwetka biegającej osoby nie ma nic wspólnego ze zdrową dietą czy sprawnością fizyczną.
Ale czas skończyć z osądzaniem ludzi, bo tak naprawdę niczym się od nich nie różnimy. Każdy z nas toczy swoją własną batalię na swoim własnym poziomie. Warto jednak zauważyć wpływ mediów na nasze interakcje, nie tylko z innymi ludźmi, ale także z samym sobą. W pewnym momencie stajemy się świadomi tej całej społecznej gry, jak jest ona programowana i już dłużej nam nie wystarcza. I tutaj następuje pierwsze uwolnienie, pierwsze wyzwolenie od społeczeństwa, które już dłużej nie dostarcza nam przykładów ani energii, czy wolności, by żyć dalej. Nadchodzi taki moment, kiedy mówisz sam do siebie: ja już dłużej nie mogę w ten sposób. Widzisz szczelinę pomiędzy tym, co jest grane na zewnątrz, a tym, co naprawdę szczerze wydarza się w jaźni. I już dłużej nie możesz wytrzymać w tej nieszczerości. Wtedy następuje coś, co odrzuca nas od społeczeństwa. Kiedy włączamy nasz odbiornik i nie możemy znaleźć odpowiedniej fali, odpowiedniej wibracji, która byłaby zgodna z nami i wnosiła coś nowego do naszej świadomości, naszego postrzegania, naszej ekspresji życia. Tak, nasze pierwsze wyzwolenie jest właśnie od społeczeństwa. To nasze pierwsze przebudzenie, kiedy nasza jaźń nie jest już dłużej w stanie współgrać z kłamliwymi, sztucznymi interakcjami, z ustalonymi grami politycznymi, z ludźmi, którzy się na to nabierają. To przebudzenie, gdy już dłużej nie jesteśmy w stanie znieść ani własnej sztuczności, ani mechaniczności. Kiedy zdajemy sobie sprawę, że tutaj, w naszej jaźni, jak i w całym społeczeństwie, coś nie pasuje, coś się nie synchronizuje. Tak, to znak, że już dłużej nie możemy żyć w zakłamaniu, w sztucznych okowach schematów. Nagle zdajemy sobie sprawę, że to, co do tej pory było dla nas pokarmem, co nas odżywiało, już dłużej nie funkcjonuje, dłużej nie odżywia nas.
Ta część naszej pracy została odrobiona i czas na samodzielną pracę, na samodzielne bycie. Bez oglądania się na społeczeństwo, bez oglądania się na innych. Ale co najważniejsze, widzieć to społeczeństwo, nie starać się go osądzać, nie krytykować. Bo to tylko wzmacnia struktury naszych myśli, tworzących poczucie separacji i konfliktu. Wyczerpanie, którego doświadczamy w trakcie i po naszych towarzyskich kontaktach, jest wiadomością, jest posłańcem, mówiącym nam, że ta gra się już skończyła, że tu już nie ma energii, już dłużej nie jesteśmy w stanie karmić się tego typu interakcjami, społecznymi relacjami, które nie wnoszą nic żywego, nic nowego, nic świeżego. I tak naprawdę jest to wielki krok do przodu. To nasza pierwsza ciemna noc duszy, gdy już dłużej nie możemy utrzymać się na powierzchni czegoś, co z góry zostało zaprojektowane do naśladownictwa. Już dłużej nie możemy karmić się czymś sztucznym i kłamliwym, społecznymi interakcjami, które powodują powtórne cierpienie ze znudzenia. Bo świadomość jako żywa przestrzeń nie może już dłużej opierać się na kłamliwych schematach. Tak jak trudno jest ukryć fakt, że już dłużej nie możemy żyć z partnerem, którego dawno poślubiliśmy, a którego już nie cenimy, nawet nie lubimy, z którym nas już nic nie łączy. To, co nas z nim wiąże, to tylko społeczne i prawne schematy. Schematy, które nijak nie pasują do wolności przestrzeni naszej świadomości, do naszego wnętrza. A świadomość jest wolnością, wolnością, która daje nam poczucie wyzwolenia, poczucie miłości, naturalności, żywotności, świeżości i wyzwolenia. Na tym chciałbym skończyć i dziękuję, że czekaliście na ten film. Witam nowych subskrybentów. Dziękuję Wam wszystkim za Waszą uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i jak zwykle proszę, bądźcie szczęśliwi, cieszcie się życiem, wykorzystajcie je. Żyjcie świadomie, z poczuciem wolności. Dziękuję serdecznie. Ściskam mocno.